Jestem Empir TV, a to jest drugi odcinek z serii Minecraft Pocket Edition. A robimy przeprowadzkę. Mówiłem, że w pierwszym odcinku, że to jest taki domek zamieszkania, żeby się poogarniać, poznajdować rzeczy i później jakiś inny domek znaleźć. No i nadeszła taka chwila, że znalazłem fajne miejsce, się poogarniałem, no, poznajdowałem dużo rzeczy, mam żelazo, mam drzwi, mam żarcie, drewno, wszystko i <clears throat> jestem przygotowany już na odejście, a to był domek mały, tymczasowy. Nie bójcie się, kolejny domek też będzie w górze. Dób po skrzynce. Chyba nie zmieszczę wszystkiego. To może tak. To zamiast tego weźmiemy skrzynkę. Jedną zostawimy tutaj. Rzeczy niepotrzebne. To mi niepotrzebne. To mi niepotrzebne. To mi niepotrzebne, to się przyda, to mi niepotrzebne. Nie, to chodź. To mi niepotrzebne. Tu będę trzymał rzeczy, które mi są niepotrzebne. Znaczy, ja tego tutaj nie będę odwiedzał, czy coś. Z tego nie będę korzystał. I nie mam zamiaru. A to są bloki, które mi tylko przeszkadzały i zawadzały. To myślę, że się już nie przydadzą na pewno. Że się mogę ich pozbyć i że ich nie obejrzę. To się przyda, to się przyda. Dobra. Mogę zamknąć. A to mi się przyda. Znowu pełny ekwipunek. Wszystko się mi przyda, czy... O, to się nie przyda, to też. No i na razie reszta. O, skrzynkę mogę schować. Dobra, to się nie przyda. Muszę jeszcze zrobić jeszcze dla tego i tego. Na pochodnie ma miejsce.
Ale nie wiem, czy wszystkie wezmę. No na razie nie wszystkie. No i to już są rzeczy. No nie wierzę. Dobra, muszę zostawić miejsce dla innych rzeczy. Mam w ogóle jakieś miejsce? Na razie nie mam. Dobra. Bo to przyjdę poza odcinkiem. Lub później, no to muszę pamiętać. Mostu nie będę niszczył, bo się przyda. I muszę wam pokazać to miejsce zamieszkania, które wymyśliłem. O, tam jest taki w miarę fajny teren. I tam się będę wspinał. I będę mieszkał. Ale no trochę czasu to zajmie. To zrobię cięcie. Po 5 minutach mi się udało wdrapać. I mniej więcej w tym miejscu zacznę się budować. Dobra, dobra. I teraz informacja bardzo was szokująca. Od dnia 2 września 2016 rok, znaczy 2017 rok, odcinki będą pojawiały się bardzo, bardzo, bardzo rzadko. Z powodu, że wczoraj, czyli w czwartek, udało mi się dostać do szkoły sportowej. Ale muszę jeszcze jedno cięcie zrobić, żeby się popozbywać rzeczy. Pozbyłem się rzeczy. No i udało mi się dostać po ciężkich bojach. Ale się udało. I od razu tyle czasu przed tym chcę po prostu was przeprosić, że będą odcinki strasznie nieregularnie. No bo nie będę miał czasu tylko uczyć się, uczyć itp. No ale musicie się z tym też pogodzić. Dlaczego postanowiłem, że tu będzie to miejsce? No bo pomyślałem, że tutaj będzie bardzo fajnie, będzie więcej miejsca. A tam powiedziałem, że będzie to na 1, 2, góra 3 odcinki. Bo ja tamten domek zrobiłem tylko, żeby się ogarnąć. Żeby poznajdować żelazo, węgiel, pochodnie zrobić. Ja po prostu, żeby się trochę poogarniać, zrobiłem tamten domek. Ale teraz muszę zmienić miejsce zamieszkania.
No. I no zmieniam je. No i mamy nowy domek. Myślę, że tutaj będzie dwa razy więcej miejsca. Ale też, że będzie się łatwiej i dużo więcej czynności robiło. No i kurde, skończył mi się kilo. To jest żelazo. Dobra. Tymczasowe miejsce na crafting table oraz na piecyk, to tak jak w pierwszym odcinku. Ziemi. Piecyk. Piecyk będzie tu. Muszę sobie od razu położyć już łóżko, no niech będzie tu. Zrobię już sobie drzwi tak od razu, na szybko. No nie wierzę, jeszcze w złym miejscu to położyłem. Ok, za chwilę mi się głód skończy. Aha, zapomniałem. Bardzo was proszę o to, żebyście mi w komentarzu napisali jak... No nie wierzę. 4 sztabki żelaza poszły w pizdu na Ukrainę. Na wózek! Mam 10 sztabek, no w pizdu poszły te sztabki, no. No i po co mi ten wózek? Po co, żebym dupę tam wcisnął? To są świeczki, no. A my kopiemy. No bardzo mi się ciężko pożegnać z tamtym miejscem. Oczywiście do następnego odcinka tam już nic nie będzie. Tam jeszcze coś zostało, ale no miejsca w ekwipunku brakło. Drewno musiałem przenieść. Będę musiał jeszcze schodki zrobić, bo most ten się przyda, bo tamten domek jeszcze się może dla czegoś nam przydać. Do czegoś. Nie wiem do czego. Może coś tam będzie, może tam coś nie będzie. Nie wiem. A ja sobie zrobiłbym już od razu skrzynkę. Najlepiej już dwie. I położył sobie... Ale fajnie to. Popatrzcie się, ciemno jest. Super sobie na shifcie stanę. O. Super widoki mamy.
Ale fajnie to jest teraz oświecone to wszystko. To ładnie się świeci, to na dole też fajnie wygląda, szczególnie na zachodzie słońca. Dobra, skrzynki bym sobie walnął na razie gdzieś. Nie będę tutaj. Nie będzie tutaj. Powkładam sobie na razie to wszystko tutaj, co mi będzie niezbędne do budowy. A za chwilę będę kończył odcinek. Ale jeszcze nie. Mam zamiaru tego robić. Jeszcze chwilę się pobawimy w Boba budowniczego. Chyba że się to spierdoli na amen. To pobawimy się w to poza odcinkiem. Dobra, krzanić to. Więc do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.